No, cześć, cześć, witajcie moi kochani na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, Minia Tarot. Moi drodzy, dzisiaj sobie zrobimy czytanie na pełnię Księżyca w Pannie, która będzie miała miejsce 24 lutego o godzinie 13:31. Jakie są przesłania tej pełni? Kochani, pełnia Księżyca w Pannie to jest czas głównie porządkowania życia, domu, pracy. To czas oddzielania tego, co w życiu jest dobre, od tego, co już nam nie służy. To dobry czas na oczyszczanie swojej energii. Można je zrobić za pomocą kąpieli solnych, medytacji, ćwiczeń, ale także warto chodzić boso, uziemiać się. To dobry czas, by pomyśleć o tym, jak żyć zdrowiej, jak żyć lepiej. Należałoby znaleźć równowagę pomiędzy tym, co kosmiczne, a przyziemną codziennością. Takie dodatkowe przesłania Wam przeczytam. Nadmierne zamartwianie się przyciągnie do Ciebie jeszcze więcej rzeczy, o których będziesz musiał się martwić. Drugie, czy nie byłeś czasem wobec kogoś zbyt krytyczny? Może przydałoby się przeprosić. Trzecie, przestań krytykować się za działanie, jakie podjąłeś, podjęłaś. I czwarte, popraw swoją karmę, robiąc coś dobrego dla innych. Słuchajcie, warto też pamiętać, że ta pełnia to też jest dobry czas, aby uświadomić sobie, że jesteśmy wszyscy wystarczająco dobrzy, żeby za bardzo siebie nie krytykować, za bardzo siebie nie obwiniać, ale też nie krytykować innych. Pokora jest dobra, ale można z nią przesadzić. O tym warto by było pamiętać. Pamiętajmy, że nie musimy błyszczeć. Wystarczy cicha pewność, że jesteśmy wystarczająco dobrzy. I z takim nastawieniem zostawiam Was na chwileczkę i przechodzimy sobie już do konkretnych czytań. No to sobie popatrzmy na kolejny przekaz dla lwów, kochane lwy i lwiczki. Moi drodzy, zobaczmy, co tutaj dla Was. Mam nadzieję, że tym razem będą bardzo, bardzo, bardzo dobre karty. Tego Wam życzę. Tego Wam życzę. Zobaczmy sobie, co się dopełnia podczas tej pełni.
No. No. Bardzo dobrze. No. <laughs> Kochani, jest nieźle. Naprawdę jest nieźle. Słuchajcie, co się dopełnia? Jest uzdrowienie, wypoczynek, regeneracja. Jest wyjście z jakiejś ciężkiej sytuacji, choroby, nabieracie sił i to ewidentnie widać. Z Królowej Kielichów przechodzimy, więc jakby przyczyna, nabieracie chęci do życia, nabieracie chęci do działania i to działanie następuje. I mam wrażenie, moi drodzy, że zaczynacie myśleć o tym, jak spełnić swoje marzenia, zaczynacie skupiać się na marzeniach, na podróżach. <coughs> I to jest bardzo dobre. Słuchajcie, ewentualnie możecie uzyskać pomoc od jakiejś kobiety spod znaków ognistych. Może być, nie musi. Mówię, może być to też wasza wewnętrzna jakby energia nabierania pewności siebie, uleczenia. Ewidentnie tutaj to czuję. Słuchajcie, co wam może pomóc? Zastanówcie się nad sprawieniem sobie jakichś drobnych przyjemności. Tak bym powiedziała, albo na planowaniu czegoś związanego z pracą, z pasją, z jakimiś waszymi talentami. Wasze talenty mogą się również przerodzić w pracę. Tak bym powiedziała, doskonalenie siebie w jakiejś kwestii. Jeżeli na tym się skupicie, to mam wrażenie, że to może być również jakby punktem do nabrania siły, nabrania pasji, punktem do spełnienia również swoich marzeń, być może wyjazdów gdzieś. <coughs> Przepraszam. Bardzo dobrze to wygląda, bardzo dobrze. No zobaczmy w takim razie, co może Was zaślepić. Co może Was zaślepić? Rada. Uważajcie na osoby spod znaku Panny. Uważajcie też na jakichś doradców. Uważajcie na doradców, którzy, słuchajcie, którzy oferują No, dobra. Moi drodzy, mam wrażenie, że ktoś będzie Wam próbował coś obiecywać, da Wam nadzieję na jakąś współpracę, da Wam nadzieję na jakiś rozwój, być może jakieś pieniądze, ale mam wrażenie, że tutaj obieca Wam jakąś pracę nad czymś. W każdym razie uważajcie, bo jakaś oferta może po prostu nie wypalić. Ktoś coś obiecuje i nie dotrzymuje słowa i tyle. I jest rozczarowanie. Słuchajcie, jakby nie bądźcie za bardzo rozczarowani tym, jeżeli coś Wam nie wyjdzie. Mamy tutaj trójkę mieczy i mamy tutaj sąd. Wiecie co? Mam wrażenie, że po prostu to coś musi nie wypalić. Dla waszego dobra. Jakby uważajcie na to, żeby nie popaść w jakieś przygnębienie, rozczarowanie. Nie dajcie się zranić, ponieważ musicie mieć jakąś poczucie, że to idzie, tak ma być, ponieważ przyjdzie do Was coś lepszego. Ponieważ będzie lepiej, ponieważ to nie było sprawiedliwe, ponieważ to działanie nie miało sensu. Nie wiem, jak to inaczej Wam przekazać. Jakby to coś, co tutaj ktoś obiecał, nie dotrzymał słowa, tak miało być, bo za chwilę będzie lepiej. Bo za chwilę coś innego przyjdzie. A gdybyście to przyjęli, to by po prostu nie mogło się pojawić to lepsze. I takie mam wrażenie. Takie mam wrażenie, więc trzymajcie się tego, nie dajcie się zranić, nie za bardzo wierzcie, wierzcie w czyny, a nie w słowa, nie w obietnice. Też zwróćcie uwagę na odczucia innych osób. Dobra, słuchajcie, jeszcze jedno, wy też nie obiecujcie. Nie obiecujcie też jakiejś współpracy, ponieważ mam wrażenie, że możecie obiecać jakąś współpracę komuś, a finalnie sami zacząć działać i ktoś poczuje się zraniony tym, że nie dotrzymaliście obietnicy, że sami działaliście, a nie wzięliście tego kogoś pod swoje skrzydła. Więc no, żeby nie narobić sobie jakiejś takiej karmy też, kochani. Nie zrobić komuś przykrości. No, po prostu się zastanówcie i to tyle. Nie obiecujcie, ale też nie wierzcie w obietnice innych. Tyle. Zobaczmy sobie nowa droga. <laughs> No.
Nie. Wow! Wow, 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 wow. Dobra, jeszcze na spodzie karta transformacji. Moi drodzy, ewidentnie, słuchajcie, coś tutaj się zadziewa i to bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo mocno. Jest ogromna, przeogromna energia związana z trzema kartami Arkan Wielkich, mianowicie z cesarzową, światem i śmiercią. Bardzo, ale to bardzo pozytywne. Mamy na spodzie transformację, więc ewidentnie coś się kończy, co nam jest tutaj jeszcze pokazane w tej szóstce mieczy. Słuchajcie, mamy zakończenie pewnego etapu. To jest też swojego rodzaju przyczynowość i skutkowość. Jeżeli tego nie zrobicie, oczywiście to wszystko, co zaraz powiem, jest przecudowne, przepiękne, nie sprawdzi się. Więc teraz skupcie się na tej karcie, na karcie szóstki mieczy. Mamy tutaj kartę. Mamy kartę braku kontaktu, kartę przeprowadzki, kartę zostawienia tego przemyślanego zostawienia czegoś za sobą, być może przeszłości, być może pożegnanie toksycznej relacji, być może brak kontaktu, być może przeprowadzka, być może zmiana pracy. Zastanówcie się, który przekaz jest dla Was w tym momencie właściwy, bo myślę, że dla każdej osoby może być to inny. Dla jednych lwów będzie to praca, dla innych to będzie toksyczny związek. Ale moi drodzy, zostawić trzeba coś. Zmienić trzeba coś. Jeżeli to zmienicie, moi drodzy, mamy szczęście, mamy obfitość, mamy tutaj rozwój, mamy nabranie pewności siebie, mamy kobiecość, mamy pieniądze, mamy plony, mamy działanie w rozkwicie, mamy mądrość, mamy czułość, mamy tutaj kartę matki, opiekunki, kobiety, która jest czuła. Więc słuchajcie, to może być i w kwestiach miłościowych, i w kwestiach zawodowych, i w kwestiach rozwoju osobistego również. Nie... Czy mi się tutaj wybija, jakbym powiedziała, że bardziej finansowo, no to może o tym świadczyć as denarów, aczkolwiek nie upierałabym się za bardzo, czy to faktycznie chodzi tylko i wyłącznie o kwestie finansowe.
Mamy rozwój. Jeżeli decydujecie się na zmianę pracy, jak najbardziej tak, ona będzie spełnieniem Waszych marzeń, pragnień, o czym świadczy nam karta też świata. Cesarzowa świat, nowe możliwości, które warto wykorzystać. To jest również zapowiedź, możliwość zdobywania dużych pieniędzy, możliwość rozwijania jakby nowego związku, jeżeli zakończycie ten stary, tak? Jeżeli zakończycie pracę, no to tutaj kwestie finansowe, które dadzą Wam zadowolenie, spełnienie, które pozwolą Wam jakby przejść całą ścieżkę. Nie wiem, czy słyszeliście o tym, że my jako osoby żyjące na tej ziemi przechodzimy pewne lekcje, pewne ścieżki, przechodzimy od karty tego głupca do karty świata, czyli mamy jakieś zadanie do wykonania i dopiero w momencie, kiedy to wykonamy, to przechodzimy do kolejnego zadania. Słuchajcie, Wy macie możliwość jakby być może nawet i spłacić jakiś dług karmiczny, albo jakby pozbyć się tej negatywnej karmy w jakiś sposób, zakończyć ten pewien cykl negatywności, aby osiągnąć to spełnienie, szczęście. Mamy, zobaczcie, kartę jeszcze tak jakby przypieczętować to, mamy kartę śmierci, więc transformacji ewidentnie jest zakończenie i transformacja jako rozpoczęcie. Karta świata również mówi o tym, że jest zamknięty cykl i możecie się cieszyć. Jest zapowiedź szczęścia, spełnienia, więc wow, wielkie wow, kochani. <laughs> Bardzo się cieszę, moje kochane lwy, że w końcu tak dobre czytanie. Trzymam kciuki za Was. Zastanówcie się, co tutaj. Pamiętajcie, że wszystko jest w Waszych rękach i zastanówcie się, czym jest ta karta dla Was. Szóstka mieczy. Brak kontaktu, przeprowadzka, wyprowadzka, zmiana, jakaś zmiana w życiu. Jakaś zmiana w życiu. Zastanówcie się, bo to trzeba było zrobić, żeby osiągnąć to piękne tutaj. Dobra, tyle, moi drodzy. Buziaki, trzymajcie się, hej!